Dzień dobry moi drodzy, witam Was na kanale, na moim kanale Alternatywna Wiedźma, gdzie opowiadam Wam o różnych, przeróżnych książkach. I właśnie dzisiaj dosłownie porozmawiamy o różnych, przeróżnych książkach, ponieważ ostatnio trochę książek mi przybyło yy, i postanowiłam, że czemu by ich Wam na bieżąco, w miarę na bieżąco nie pokazać. Będą to książki z, z gatunków różnych, przeróżnych, E, trochę magicznych, trochę fantastycznych, e, trochę e, horroru? Coś może w tym stylu. Zobaczymy, bo już nie pamiętam, co tam było. Zaczynamy. Dobra, stosik prezentuje się tak. Te książki, o te książki na półce przybyło mi ostatnio. E, są różne, więc ja będę może wyjmowała po jednej z każdego rodzaju, im się to nie rozsypie. Dobra, przejęłam. Zaczynamy, zaczynamy od czegoś, e, co czytałam już raz bardzo, bardzo, bardzo dawno temu, e, w czasach szkolnych i to była podstawówka, jakieś początki podstawówki. No może nie początki, trochę później, ale i tak sięgnęłam po tą książkę, można powiedzieć, za wcześnie, w sensie takim, że ona jest przewidziana dla e, tematycznie i, i fabułą raczej dla czytelników starszych. Jest to połączenie w sumie e, fantasy z horrorem. E, I to jest z tej serii okładek, e, na których punkcie ja mam jakiegoś hopla. To są takie okładki, wiecie, z wydań książek z lat dziewięćdziesiątych. E, Nie jest gruba, raczej jest cienko pisana. E, Do tej pory pamiętam niektóre sceny z tej książki i chcę ją teraz przeczytać jeszcze raz. Przytargałam ją z, że tak powiem, z kolekcji, z biblioteczki mojej mamy, bo to jest książka mojej mamy. I przeczytałam ją właśnie, sięgając po nią bardzo wcześnie, nawet można powiedzieć, że za wcześnie, wykradając ją z kolekcji mojej mamy, gdzie potem mama się dowiedziała, że ja ją czytam i pyta się tak, a co czytasz? Do tej pory to pamiętam. Mówię, no książkę. A jaką? No i ja wiedziałam, że tak trochę mogłam się spytać, czy mogę ją wziąć, czy, czy to wiekowo się w ogóle do czegokolwiek nadaje e, dla mnie. Mówię, no tą. Mama zrobiła tego tak, takie okej. Mhm. I jak skończyłam ją czytać, to pamiętam, że spytała się jak.
A ja wybrnęłam książka jak książka. Teraz, po latach, mam zamiar do niej wrócić, przeczytać ją jeszcze raz i najprawdopodobniej dla Was ją zrecenzuję, ale już powiem coś więcej niż książka jak książka, tak? Dobrze. Idziemy dalej. E, dalej mam książkę, na którą, właściwie dwie, na które polowałam już od dłuższego czasu. I w końcu mam te wydania. E, Celtowie i Druidzi to są chyba jedne z piękniejszych wydań takich książek, jakie, jakie są, <laughs> że tak powiem, na świecie. E, I bardzo się cieszę, że ja mam je w swojej kolekcji. Jeśli chodzi o y, Druidzi, nie czytałam nic. Natomiast jeśli chodzi o Celtów, czytałam gdzieś jakieś fragmenty i wiedziałam, że po prostu tę książkę muszę mieć w swoich zbiorach. E, Tym bardziej, że tematyka i druidzi, i Celtowie jest mi dość bliska. Czyli mamy tak fantastyczne, trochę powiedzmy z działu magiczne. Lecimy dalej, co mi się wylosuje. Wylosowała mi się kolejna książka podkradziona ze zbiorów mojej mamy. Tej jeszcze nie czytałam, mama ją już czytała. Nie pamiętam, co mi na jej temat mówiła, więc e, będzie fajnie. E, tu mamy fantasy. E, Zamek Złudzeń. E, to jest opowieść Barda Zamek Złudzeń. E, Lackeya i Shermana. I znowu ta piękna e, okładka, taka grafika, wiecie, jaki to jest styl. E, chociaż ta książka, z tego co mi się wydaje... Nie widzę daty. Nie, też jest dziewięćdziesiąty i potem był nakład chyba nowy. Jakoś tak. Ale to jest nadal okładka utrzymana w takim stylu, jak ja lubię. Mm, więc też będzie czytane, to będzie czytane od podstaw, bo nie miałam z tym wspólnego nic. E, zostały nam jeszcze... Dobra, jeszcze jedną tą z tych fantastycznych, potem przejdziemy znów do magicznych. E, no fantastyka i science fiction to jest książka, której... Moja mama uwielbia takie książki, zagadki. E, gdzieś gdzie trzeba się wysilić, coś rozwiązać, pokombinować, pomyśleć. Ja może trochę mniej, a przynajmniej mam mniej do takich rzeczy cierpliwości. Ta książka już swoje przeżyła i się troszkę rozpada e, okładka. Ale cóż się dziwić, mamy Warszawa tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. E, a z tyłu, ja wam jeszcze pokażę to na zdjęciu, e, po staremu jest cena. E, I to jest taka dosyć duża cena, <laughs> bo za książkę zapłacić e, dwanaście tysięcy pięćset, no to trochę to jest. I to jest pięćset zagadek z fantastyki i science fiction.
Ja mam w głowie taki plan, żeby coś z tą książką pokombinować, żebyśmy się w trakcie, jak będę ją czytać, razem może pobawili w te zagadki. No więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Polecam dla fanów właśnie fantastyki science fiction, do takich koneserów. Gratka, może dorwiecie gdzieś jeszcze z całą okładką. Także to jest fajne. Z magicznych to tomiszcze, chociaż czytałam grubsze książki, aczkolwiek ta ma jeszcze małą, małą czcionkę. Książka, którą do tej pory czytałam w wersji jakichś P D F-ów, a jest to taka podstawa podstaw, jeśli chodzi o książki magiczne. Eliphas Levi, Historia magii. Myślę, że osobom w temacie jest ta pozycja dobrze znana. I tak jak mówiłam, ja ją już czytałam w wersjach P D F-ów, w końcu dorobiłam się w wersji papierowej, bo są takie książki, które ja po prostu muszę mieć w wersji papierowej i myślę, że z racji tego, że dorobiłam się takiego wydania, to przeczytam sobie ją po raz enty jeszcze raz i być może też coś podziałamy, być może pojawi się też jakaś już oficjalna moja opinia na temat tej książki. To jest taka książka, która niby jest podstawy podstaw, ale wzbudza wiele kontrowersji i ile osób, tyle zdań na jej temat. Więc to odkładamy. Kolejną, bo mi się tu zsypują, to jest oh, drobny druczek. No jaka tu jest drobna czcionka. Dobrze znanego wam autora to jest książka. I ja kiedyś próbowałam. Ja ją próbowałam przeczytać i poległam po parunastu, parudziesięciu stronach. Po prostu no nie. I nie wiem, czy to jest z racji tego, jaki autor ma styl pisania, czy to raczej chodziło o to, jak się rozwija fabuła. Nie do końca wiem, gdzie leży problem, natomiast ostatnio ogłosiłam właśnie na Instagramie taką chmurkę tą do pytań, żebyście mi polecili, od czego zacząć przygodę z panem Kingiem. Nie czytałam jeszcze w swoim życiu nic od Stephena Kinga. Eee, mimo wielu och i achów na temat twórczości tego pana. Zaczęłam kiedyś tą, to było też dawno temu, poległam. E, I poleciliście mi na Instagramie W sumie część tytułów się nawet po ten potwierdzała, powtarzała, od czego zacząć przygodę z Kingiem i akurat tego żeście nie polecali, więc myślę, że to nie był przypadek. Natomiast jeśli ktoś jeszcze coś chce polecić, od czego zacząć przygodę z Kingiem, żeby się nie zrazić, to sobie zostawię na zaś na kiedyś, to możecie mi napisać w komentarzu. A tak będzie sobie po prostu czekała chyba na swoją kolej, tak mi się wydaje. Tutaj też książka, która jest swoje przeżyła, okładka jest ta, ta, troszkę taka widać używana, cieniutka. Arkady Fiedler, też książka podkradziona z zbiorów mojej mamy. Nawet nie wiedziałam, że w sumie ma tam coś Fiedlera, ale ostatnio miałam okazję przekopać się przez te wszystkie książki, więc sobie wybrałam. Przeczytam ją z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to autor, którego chciałabym mieć na koncie książek jakichś tam przeczytanych kilku, a jeszcze nie mam. A po drugie, jest to książka również jeśli chodzi o autora, od autora, którego, którym zachwycała się na przykład moja koleżanka, która teoretycznie z czytaniem, no bywało różnie. Raz był przypływ taki, że czytała książkę za książką, raz nie, natomiast jak wciągnęła się w świat pana Fiedlera, no to już przepadła, więc ja z chęcią też spróbuję, skoro mam pod ręką. I na koniec perełka, perełek. W końcu mam wersja papierowa moja własna z magicznych perełek. Chyba nie muszę przedstawiać. Chyba dobrze wiecie, co to. Bo to jest po prostu tak piękne i tak ważne. Mniejszy klucz króla Salomona. Księga pierwsza. I tu z przodu mamy taki piękny e, przekaz, tylko właściwie nie przekaz, tylko napis. Księga przełożona na język angielski martwą ręką i wzbogacona o powiązane materiały, które ucieszą mędrców. W opracowaniu z komentarzami i ilustracjami Aleistera Crowleya. I ja tą książkę na wyrywki gdzieś tam oglądałam, gdzieś tam macałam, gdzieś tam czytałam jakieś fragmenty, które gdzieś mi tam wpadły w rękę i nic poza tym, a ostatnio właśnie w moje rączki wpadła.
I jestem bardzo zadowolona. Jeśli któraś z książek Was zaciekawiła, macie, może już żeście czytali e, i chcecie się podzielić zdaniem na temat tych książek, to zapraszam do komentarzy. Chętnie poznam Wasze e, poglądy na temat tych książek lub co planujecie w najbliższym czasie czytać, albo czy też lubicie się zaopatrzyć taką kupkę książ- książek naraz i się nią potem cieszyć. Zapraszam Was również na mojego Instagrama Alternatywna Wiedźma, gdzie pewnie będzie niezwykła okazja przyjrzeć się tym książkom i właśnie też tak kombinuję, żeby połączyć się z różnymi akcjami, więc myślę, że będzie ciekawie. Dziękuję, że tu jesteście. Przegląd książek zrobiony. Teraz czas je poukładać na półce, bo je oczywiście wyjęłam do filmu. I zapraszam do kolejnych filmów, a może i do poprzednich, jak ktoś jeszcze nie oglądał. Tak czy siak, do zobaczenia i do usłyszenia w niedalekiej przyszłości.